Budowę kampera powinienem zacząć od tego, żeby stworzyć projekt. Projekt wnętrza, wyposażenie, kolory, materiały. Ale niestety mam spore ograniczenia budżetowe, więc zaczynam skupować wyposażenie. Interesują mnie rzeczy, które są delikatnie uszkodzone, powystawowe lub bardzo mocno przecenione. Na szczęście znam w Warszawie dużą hurtownię karawaningową i mam nadzieję, że u nich kupię potrzebne wyposażenie. E, wiesz co, od razu rzuciła mi się w oczy ta lodówka. To dwanaście woltów jest?
E, tak, ona jest zasilana napięciem dwanaście bądź dwadzieścia cztery wolty. E, możesz podłączyć obydwa napięcia, ona sobie już e, odpowiednio dobierze. Ja zaraz Ci powiem, jakie są różnice między standardową lodówką a tą właśnie. Po pierwsze, możliwość e, mobilnego użytkowania. E, Standardową lodówkę, gdybyś e, taką kuchenną zastosował, po pierwsze byś zwariował podczas jazdy, bo by cały czas kompresor stukał. Dwa, mm, zasilany jest z reguły napięciem dwieście trzydzieści woltów. Tutaj jest, to, to nie jest duży problem, ponieważ można zastosować przetwornicę. Natomiast lodówki domowe mają dosyć wysoki pik, czyli pobór prądu w momencie uruchomienia. I każde uruchomienie kompresora, czyli co jakiś czas, co, co kilka, kilkanaście minut,
Okej. I mamy ten pik, a to wymaga z kolei zainstalowania większej przetwornicy.
zgadza się.
Więcej kasy, więcej strat. Jakby idziemy.
Przetwornice sobie nie radzą, waga, e, natomiast to są kompresory, waga.
Czekaj, waga.
Ta lodówka waży dwadzieścia kilogramów. A to jest, <laughs> tak, osiemdziesięciolitrowa.
Naprawdę mogę ją podrzucać.
Oczywiście tego typu lodówki są z drugiej strony, wiesz.
To jakaś blokada jest, tak? Aha, bo to jest wentylacja jeszcze.
Wiesz co, tak, przymykasz i jest cały czas rozszczelniona.
Cena. Od do, bo to jest ból.
Wiesz co, cenę musielibyśmy sprawdzić, w, musimy sprawdzić w cenniku.
Mhm. Ale na pewno jest to znacznie drożej niż taka domowa.
Jest to kilkukrotna wartość lodówki domowej.
No dobrze. To z tym będę myślał. Eee, toaleta.
Toaleta. Każdy z niej korzysta, przynajmniej od czasu do czasu.
No właśnie, ja...
<laughs> Nie zdecydowałem się na kampera bez toalety. Najczęściej stosowana, najczęściej montowana jest w przedziale gdzieś, jeżeli prysznic jest robiony, no to w przedziale, w łazience, w przedziale prysznicowym nie, zajmuje nie za dużo miejsca.
No tak. Kasetowa, rozumiem.
Jeżeli chodzi, jest kaseta tu od spodu o pojemności dziewiętnastu litrów.
Czy opróżniam sobie kasetę, mam święty spokój, tak?
Mamy rozkładaną rączkę i nóżki, więc nie trzeba tych dwudziestu kilogramów dźwigać. Po prostu jedziemy do punktu.
No tak, czyli na spacer mogę sobie pójść normalnie.
Możesz na spacer, tak.
No w Polsce jest to problem na razie, żeby e, czyścić w ogóle toalety i robić zrzuty wody. Ale to się wszystko zmienia, ponieważ w tym roku jest boom na, na karawaning.
Tak, to na pewno.
E,
Adam długo się targował i kupił sporo rzeczy, między innymi toaletę, łazienkę i kuchenkę. Za wszystko zapłacił łącznie ponad siedem tysięcy złotych.
Jeśli komuś wydaje się, że to jest sporo, to powiem wam, że każda z tych rzeczy pochodzi z wyprzedaży.